Podczas sprawdzenia hamulca pomocniczego, czyli potocznie nazywanego hamulca ręcznego, prawidłowo powinniśmy się tak naprawdę udać na wzniesienie. Natomiast na egzaminie oczywiście tego nie będziemy robić z uwagi na to, że zazwyczaj na placach manewrowych no ciężko o jakieś wzniesienie, na badaniach technicznych też jest ciężko o wzniesienie, ale jeżeli byśmy to chcieli zrobić prawidłowo, bierzemy sobie ładunek nominalny, czyli ten wózek 3,5 tony, udajemy się na wzniesienie. Jest to wózek spalinowy, wobec tego wzniesienie powinno być 15%. Próba trwa 15 minut i w momencie, gdy wjedziemy sobie na to wzniesienie przodem, zatrzymujemy się, zaciągamy sobie ręczny, natomiast widły cały czas mamy w pozycji do jazdy, czyli jest to wysokość w okolicach 20-30 cm zawsze nad ziemią. Wyłączamy sobie wózek, dokonujemy sobie pomiaru czasowego, natomiast ten operator cały czas powinien siedzieć, proszę Państwa, w wózku. Natomiast koła nie powinny nam rzeczywiście staczać się ze wzniesienia. Jeżeli nam się nie stacza wózek jezdniowy ze wzniesienia, to znaczy, że hamulec działa poprawnie i trzyma masę naszego wózka wraz z ładunkiem na wzniesieniu. Natomiast jeżeli chcemy zrobić to na egzaminie, to powinniśmy to zrobić sobie w ten sposób, że omawiamy tą próbę, tak jak ja przed chwilą. Natomiast jeżeli inspektor będzie chciał, żebyśmy zweryfikowali poprawność działania hamulca zasadniczego, to jest kilka możliwości. Przede wszystkim należy zaciągnąć hamulec ręczny i spróbować ruszyć do przodu i do tyłu. Natomiast druga możliwość to jest jazda i zaciągnięcie hamulca pomocniczego w trakcie jazdy. Tego akurat my nie dopuszczamy z uwagi na to, że można uszkodzić urządzenie i zawsze mówimy, że tutaj odmówić rzeczywiście tej czynności na egzaminie z uwagi na to, żeby nie było żadnych strat w urządzeniu. Więc ja zademonstruję to w ten sposób, że wsiądę do urządzenia, przygotuję się do jazdy w tym przypadku i będę chciał zaciągnąć ręczny, włączyć bieg i oczywiście pokazać ruszenie. Natomiast tutaj troszeczkę wybiegnę poza przepisami, ponieważ zostawię otwarte drzwi, żeby było widać, co robię. Standardowo 3 punkty podparcia. Fotel mam już do siebie dopasowany, lusterko mam do siebie dopasowane. Zapinamy sobie pasy. Odpalamy wózek. Dajemy sobie pozycję do jazdy, czyli widły na wysokość 20-30 cm.
Maszt troszkę nachylony na siebie, karetka nachylona na siebie. Dajemy sobie oczywiście na zaciągniętym ręcznym bieg do przodu i pokazujemy inspektorowi, że w tym momencie nic się nie dzieje. Nawet po dodaniu gazu wózek nam nie rusza. Do tyłu ta sama zasada. Natomiast tutaj jest hamulec pomocniczy elektryczny. W związku z tym odcina całkowicie, proszę Państwa, napęd urządzenia. Więc nawet jak mi się włącza sygnalizacja dźwiękowa biegu wstecznego, to napęd jest całkowicie rozłączony. Wobec tego tutaj nie mam możliwości prawidłowego sprawdzenia hamulca pomocniczego. Musiałbym jechać na te wzniesienie i z tym ładunkiem nominalnym te 15 minut rzeczywiście czekać. Jeżeli zakończę tą próbę, oczywiście widły powinny być skierowane na ziemię i wyłączamy sobie urządzenie. Omawiając to pytanie egzaminacyjne w ten sposób i demonstrując to inspektorowi, że ten napęd zostaje rozłączony całkowicie przez hamulec ręczny, pytanie mamy zaliczone.